Bo mi wyskoczyło, zmieniałem grę.
Oj! What the hell?
Co to było?
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony TheEcik, a ze mną jest Damian, czyli Ghost.
Siemanko.
Lecimy sobie w konwoju. Miało być więcej osób, ale e, jedna osoba do mnie napisała, że nie może, bo jeszcze wraca z Portugalii. Pirata chyba już znacie. I jeszcze jedna osoba się po prostu nie zjawiła, bo nie, nie wiem czemu. Nie dostałem informacji.
Zapomniał albo nie chciało mu się.
Możliwe. Z Ghostem jadę pierwszy raz, także Ghost może się byś tak przywitał, może powiedział coś o sobie.
Elo, jestem Damian. <laughs>
Coś więcej, gdzie może mieszkasz albo coś. Nie wiem.
O po co tyle informacji? No co, no już od chyba od ośmiu lat już w Anglii mieszkam, dziewięciu.
No, to nawet sporo. Dum, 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 dum.
Ode mnie miał być też jeden, ale nie ma go. Pewnie poszedł chlać, jak to on.
No, niedziela jest godzina dwudziesta z kawałkiem.
No to już niedziela, myślę, że dzisiaj sobota jest, mi się pojebało. <laughs> Wczoraj z roboty przylazłem, <laughs> tak pojebłem spać to.
Ile wy macie tam? Wy macie normalnie e, tego? Mm, tutaj w Polsce, czy nie?
Ale co, wolne?
E, nie, nie wolne, tylko szkołę.
Mamy co półtora miesiąca, mamy tydzień albo dwa tygodnie wolnego.
O, takie cuda. A ten... Zakończenie roku to macie którego? Coś tak? Na oko?
Zależy. Zależy jaka szkoła. Jak skończysz wszystko, to idziesz, nie musisz do szkoły przychodzić.
No ty teraz jesteś w technikum, czy liceum, czy coś, czy coś wyżej?
Mm. Z technikum, bo w technikum ile macie lat? Dwa, tak?
Nie, w technikum cztery jest. Ja jestem właśnie w technikum.
Można powiedzieć, że jestem takim w zawodówce. Trzeci rok już. No to jest na zawód już.
Aha. No ja mam technika, ty zawód. Heh, dobrze.
Hmm. No ja do Tesco będę próbował się dostać. Na kasy czy na magazyn, obojętnie to.
O.
Bo obok mnie się akurat buduje, więc może akurat się uda.
Mm.
Jak Luke robi w Tesco, wiesz.
Mm. Eee, coś miałem powiedzieć. Aha, jadę na wspomagaczu tego. Lusterka z prawej strony. Żebym ekranu nie...
Ja nie. Ja...
Ale ty na kierownicy teraz ciśniesz, czy nie? Bo ja kierownicę odłączyłem.
Nie.
Uważaj, uważaj, hamuję, hamuję.
Ja, ja na, ja na klawie.
Kurde.
Pole, pole.
<laughs> Jadę.
<laughs> Na dwóch kołach, na, znaczy na dwóch kołach, na bocznych kołach.
Kurde.
Bum.
Nie!
<laughs> Ja musiałem hamować i...
O Boże! Ale ja hamowałem co chwilę.
Musiałem, ale mogę się też w drugą stronę kierownicy.
Gdzie ty jesteś?
A Minecraft to kiedy zaczynamy?
No właśnie, co do Minecrafta.
Poinformowałbyś.
Eee, chcemy zrobić serwer prywatny, ale e, dla nieraz będziemy zapraszali po prostu gości, czyli was, drodzy widzowie, jeśli lubicie oczywiście Minecrafta i będziecie nam pomagali w budowaniu
Przez jeden odcinek.
jakiegoś miasta, albo jakieś, nie wiem, figurki, albo coś jeszcze. Jeszcze o tym, a
Jedziesz. Bo ja tutaj z... Znaczy jeszcze nie, bo tu na lewo zjeżdżam, żeby przyczepę.
no to wiesz. I no.
No i kontynuuj.
E, będziecie budowali i potem zrobię z tego film, z tej całej budowli, w ogóle co, co stworzyliśmy wspólnie z wami. No i sami.
Powód, powód tej budowli, co ma oznaczać i tak.
No. Będziecie mogli dowolnie narysować oczywiście, oprócz brzydkich obrazków i e, brzydkich słów. To by było bardzo fajnie.
Ale pewnie to jest szansa jeden na sto.
Tak. Co do American Truck. Czy będziemy zakupywali?
Kiedy?
Czy teraz...
Nie wiadomo.
Czy... Nie wiadomo, bo chcieliśmy... O kurde. Strasznie mi się truck przesuwa.
Nie!
No właśnie widziałem, że to samo.
Nie, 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 nie! Jest! Nie, nie! Na dach.
No i fajnie.
Na bok.
W American Truck Simulator wkurza mnie to, że jest na razie tylko Kalifornia i Nevada.
Nevada. Ale niedługo ma być kolejny, ale...
A Arizona ma być jedną z największych.
Ale kiedy to będzie, to nigdy nie wiadomo.
No, ja właśnie chciałbym, jakby już Arizona była.
No, to wtedy można jeździć.
No, w sumie teraz też można jeździć, ale no kurde, ciągle te same trasy się ma.
No. Tak, i to w kółko, i te same miasta, bo są, nie są daleko od siebie.
Aha, mieszkasz w tej Anglii, tak?
No.
Masz jakiś pojazd? Jakieś autko swoje?
Nie, swojego nie mam.
Mm. Co jeszcze?
Zmienię, ro- zmienię robotę, będę pracował na pełny etat, to wtedy sobie pomyślę nad czymś.
Jak tam jest z ubezpieczeniem w ogóle domu, w ogóle, nie wiem, zarobki co do mieszkania?
A, a domu, domu, nie wiem. Domu tak się bardzo interesuje, ale dajmy na to, to ubezpieczenie samochodu wyniesie ci tysiąc funtów rocznie. Jak, jak po początku kierow...
Ale to do jakiejś pojemności chyba, co nie?
do jeden dwa będziesz płacił tysiąc fula.
Do jeden dwa tysiąc fulla, czyli do dwa zero przykładowo to będzie półtora.
dwa zero to będzie nawet w zależności od auta, w zależności od auta i od mocy silnika.
No przykładowo jakbym chciał kupić sobie Audi A trzy jeden dziewięć T D I.
No to będzie... Ale zwykła czy seria jakaś? M czy coś?
Nie, zwykła, nie ma serii M. Jakby jest S K albo tego, normalna zwykła.
A, Audica mi się z pomyliło.
<laughs>
<laughs> S K... No to tak, nie wiem, z dwa tysiące czy tysiące funtów.
O, to nawet sporo. To nie, to nie wiem, czy w Anglii w ogóle będę kupował auto.
Dam na to kupisz...
Tak się zastanawiam.
Dam na to kupisz sobie Audi A trzy. Dajesz, dasz za nie nawet tysiąc funtów, dwa zero pojemność. Możesz nawet dwa tysiące funtów rocznie płacić.
Ojoj. Dodali właśnie na voice chat. Aktywuje się pod przyciskiem V, tak? V? V.
Tak. Hehe, <laughs> się zaśmiał gość.
I nie wiem ile jeszcze, do ilu to jest kilometrów. W ogóle do ilu metrów ten voice łapie.
Tu jak, jak widzisz na tabie chyba.
Możliwe, też mi się tak wydaje.
Tutaj trzy tiry zjeżdżają.
Trzy, trzy tiry to z nami jechał. Oh my godness, właśnie to widzę.
Uh, boa tarde, convoy leader. Good morning.
Trochę ten voice powinien być...
Acelerar, moçada, vamos acelerar.
Wkurza to trochę.
Czasem wkurza, ale... Można chociaż pogadać.
Ale można się pośmiać.
No, to już można.
Halo.
Halo!
Halo! O kurde, co tu się działo? Ciężarówka wbija.
Hello.
Oh my god, oni wszyscy jadą.
Hello. Hello,
O kur...
Hallo.
hello, na onde?
Oni właśnie wszyscy jadą.
Halo Akbar!
Wir haben hier gerade ein kleines Problem.
Allahu Akbar.
Halo Akbar!
Kurde, wszyscy naraz gadają.
Ja, dann fahr halt vorbei, wenn es nicht passt, du Hamburg, du.
Ciąg, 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 patrz, ciąg.
Good evening everyone.
Allahu Akbar.
Hello, Akbar.
Halo Akbar!
Allahu Akbar, boom. Só me diga uma coisa, vocês gostam de
O Boże.
Halo Akbar! Nie mogę.
Jednak...
Tyle?
Co oni tam?
Nie wiem. What the fuck you doing? Fucking moron. <laughs>
Jakieś silverki. <laughs> Właśnie.
Pytaj się silverki.
Właśnie miałem z tobą gadać a propos silverów.
<laughs>
Mam do ciebie pytanko. Czy byśmy sobie zagrali na silverach?
No.
Na normalnym matchmakingu. Ja sobie wezmę kolegi konto.
Mhm.
I byśmy sobie zagrali bez celowników. Same digle, celowniki.
Czekaj! Z Digla bez celowniku.
Cieka ciekawy ten. Tak.
Akacz może, ale Deagle?
No, kałachem, diglem, no. Ważne, żeby bez celownika było.
Dobra. Challenge accepted.
Zrobimy ocenę tego. Szóstkę na koniec roku z informatyki dostanę, ze względu na to, że nagrywam na YouTube.
Gadasz.
Naprawdę.
Tak ci babka powiedziała?
Tak.
<laughs> Nie wierzę.
Pokazałem jej mój kanał i kazałem jej zrobić, żebym nagrał jej filmik, jak yy, edytuję film. Pokazałem jej.
Hello.
Ona...
Się wystraszyłem.
<laughs>
Hello, my friend.
Lukbur!
Hello, my friend.
Hello.
Hi, hi.
Hello. Pa
Hello, hello.
Biceps always with you.
Biceps all this with you.
Yes, my friend.
<laughs> Jest.
Yes.
Where are you from?
Pasha biceps.
Full control.
Where are you from?
Poland, Poland.
To, to dobrze.
To super. Zostałeś właśnie wytypowany i zostaniesz na YouTube.
O. Nice.
Bo akurat właśnie nagrywam.
To nie jest Polak. To nie jest Polak.
Dobrze, dobrze.
A nie, to taki akcent miał
Także pozdrawiam szerokości.
Szerokość.
wzajemnie.
Przyczepa ci podnosi się.
Bo... <laughs> Bo mi wyskoczyło... Zmieniałem grę.
Mój! What the hell?
Co, co to było? <laughs> Co to było? Mi się coś zbugowało.
Coś ty zrobił?
<laughs> Co się stało? Nie wiem, bo mi też mi przyczepa tylko poskoczyła.
Ja pierdzielę! Co żeś mi odrypał?
<laughs> Za to?
sto procent zniszczeń tira, tak stanąłeś w miejscu!
<laughs> Daleko nie musisz ten przynajmniej się tepać.
Lisek, sorry, ale mieliśmy laga i tak trochę zahaczył o mnie.
Na pewno, na pewno, tak. Ja wydupczyłem bandę, nie?
A to ty z nami jechałeś?
Mam to nagrane i...
No.
<laughs>
Mam to nagrane i będziesz mógł sobie zobaczyć na YouTube. Mój kanał to TheEcik, także pozdrawiam i zapraszam.
To reklamuj się, reklamuj się.
Spoko.
Muszę, muszę! Jest Lisek, jeśli będziesz to oglądał, to szczerze cię przepraszam, ale to nie moja wina, tylko Ghosta. Także...
Pozdrawiam. <laughs> Lol.
Pali mój tir właśnie zero przecinek zero litra na sto kilometrów.
Gdzie ty to masz? Na i tam trzeba?
Nie, na środku licznika. Jak mam skanie.
Ale bo musisz zmieniać pod tym, nie?
A, albo nie, czekaj. Albo to u góry pisze? czterdzieści dziewięć przecinek trzy?
Musisz na i zmieniasz. Znaczy masz y, trzydzieści osiem przecinek dziewięć na setkę. Tak? To jest to? Piszę zero zero na sto kilometrów i piszę trzydzieści osiem przecinek na sto.
Nie, teraz pali mi czterdzieści.
No to mam też cztery, cztery dychy prawie.
sześćdziesiąt, trzydzieści. czterdzieści dziewięć przecinek trzy litra to jest ilość w baku. Nie.
trzydzieści osiem dziewięć? Nie, to tyle jarasz.
To na dole to spalanie jest.
To dziewięćdziesiąt mi wyskoczyło.
No to widzisz.
A, mia a miałem zero zero zero, nagle podskoczyło.
A to u góry to ja nie wiem, ty. Może ilość przejechanych kilometrów, tyle paliwa straciliśmy.
No nie, bo cały czas mam trzydzieści osiem i dziewięć, non stop.
Ja mam czterdzieści dziewięć i trzy.
Nie wiem, zobaczymy.
Może przelicza. To jest, mm, to jest przeliczanie, co sto kilometrów wyskakuje ci inny pewnie.
Możliwe. Ile się spaliło? Może coś takiego, nie wiem.
Mhm.
Ale dobre, dobre tego.
Kiedyś się zastanawiałem nad tym, ale miałem wyrąbane, szczerze.
Ten pomad. Mam dziewięćdziesiąt jeden stopni oleju i dziewięć... Co? I osiemdziesiąt pięć stopni w silniku, czyli o, czyli coś już jest źle. Nie może być osiemdziesiąt pięć.
No zawsze tak jest.
Musi być dziewięćdziesiąt.
Gdzie tu masz? Mam dziewięćdziesiąt dwa oleju, osiemdziesiąt siedem silnika.
Widzisz, a powinieneś mieć dziewięćdziesiąt silnika.
No no, pierdolę. Już spojrzysz. Bo ci... Bo będziesz miał poczekaj.
Czyli jest uszkodzony.
No.
Tak, bardzo.
<laughs> Tak samo mam trasy po pół miliona, ty nie masz.
No właśnie też się dziwiłem. Ale co, co właśnie co do trasy. Teraz uważaj, bo idziemy to w lewą stronę.
Nie mówię, ale...
A ty w sumie w Anglii jesteś, no to powinieneś wiedzieć.
Thanks.
Może na tira. Teraz to będzie jazda, naprawdę.
Jakby się pomylił, już mi się pomyliły <laughs> strony w ostatniej chwili. Dobrze, że tam ty pojechał.
Nie, mi się nie myli, tylko gorzej było zjechanie mi w prawą stronę, bo znaczy najpierw w lewo jak zjechaliśmy teraz i w prawo, co nie? To taki dziwny łuk musiałem wziąć. Taki inny. O, tira mi podbiło.
O, ale ci się przechyliło.
Cicho, nic nie widziałeś.
Kurde, zahaczyłem, ty nie, tyłem przyczepy mi lekko zarzuciło tirem.
Ale ja mam uszkodzenia na czepie chyba z pięćdziesiąt procent przez ciebie.
<laughs> O kurde.
Także nie wiem w ogóle po co to dostarczałem, ale
Niezła. Niezła wpłata.
w sumie mam kasę, także kasą się nie przejmuję.
Co to za...
Bardziej, bardziej expa mi denerwuje się, czekaj, bo kurde.
<laughs> Expo też mnie dostaniesz.
No. Ech, aha, dobra, tam mam zaparkować.
A to nie jest mój ten save, bo ja dwudziesty siódmy level chociaż. Nie ma tak się drzeć.
Muszę wyprostować traka.
Ale fajnie, bo tylko Polacy się odzywają na tym mikrofonie, a nikt inny.
Mhm.
Na przykład, że to jest enter zrobiony, bo mi się nie chce parkować.
O, dobra, czekaj.
Nie, ale skupienie?
Ja parkuję na lusterkach. Na kierownicy mi się lepiej parkuje, szczerze.
Szybciej można odwrócić.
Opa. Dobrze, mam ten wspomagacz chociaż. O, jest. Jest równo? Jest? Jest w miarę równo. Prawie. No. I pozytywnie. Szaleniec.
Aha, spoko. E, dostałbym e, około czterdzieści tysięcy, a mam na minusie minus sześćdziesiąt sześć tysięcy.
<laughs> Jeszcze już zapłaciłem.
Expa... Expa bym dostał... Nie, czekaj, bo tu... Tak. Jeszcze dopłaciłem za to. Expa bym dostał...
Po co ty to w ogóle wierzysz, jak takie już rozjebane było?
E, tysiąc, dwa tysiące prawie. Wolę dojechać. I że nic nie dostałem za to, jeszcze zapłaciłem, ale...
Ja minus, za jeden procent dostałem minus dwadzieścia dwa tysiące. A powinien dostać sto sześćdziesiąt.
Przez ciebie wszystko! Mam to nagrane, co mi zrobił z tym.
Nie ma za co. You're welcome.
You're welcome. Będziesz coś chciał. <laughs> Jeszcze wam pokażę moje e, firmę.
<laughs>
Firmę, firmę.
Firmy.
Firmy. Posiadane garaże dziewięćdziesiąt trzy.
Kurde, ja pod prąd miałem.
Dostępne miejsce, dostępne miejsca w garażach czterysta sześćdziesiąt pięć.
No takie...
Koszty modernizacji na mały garaż sto osiemdziesiąt. Tam, takie to. Zysk w ostatnich siedmiu dni dwadzieścia jeden milionów siedemset trzydzieści cztery tysiące.
Haker.
Średni zysk dzienny trzy miliony.
Można, można.
Tak. I mam prawie wszędzie przypisane ciężarówki, tylko tutaj odtąd. Wszędzie ciężarówki mam przypisane. Wszystkie na maksa tuningowane. Można nawet zobaczyć. Ilość koni. W ogóle patrzcie, ile kierowców. trzysta dziewięć. Nie, to są tiry, sorry. Gdzie są kierowcy, kierowcy, kierowcy? Tu są kierowcy. Nie, jeszcze nie. Tu. Odtąd o. Także sto ciężarówek mam, prawie dwieście ciężarówek, które stoją sobie, gdyż nie mogę zatrudnić ani jednego kierowcę. Już więcej.
Życie jest brutalne.
Ani jednego kierowcę już nie mogę zatrudnić. Mam dwieście siedemdziesiąt siedem kierowców i nie mogę zatrudnić więcej. Dobra, jeśli wam się podobało, to oczywiście like, subskrypcja i...
Możesz doczytać mój kanał w opisie. <laughs>
No, będzie Ghosta kanał. I niedługo będzie filmik z Minecrafta.
Oj, może z Foresta.
Możliwe, że z Foresta. Nie gadaliśmy o Foreście.
Ale nigdy nie wiadomo.
Dobra, można też w sumie. I z... Z, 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 z
C S A.
C S A, tak, na Silverach.
Ho, ho, ho. No scope.
Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej!
Ho, ho, ho. Peace.